Prawie trzydzieści procent Polaków jest w stanie zapłacić za aplikacje medyczne, jeśli będzie się to wiązać dla nich z dodatkowymi korzyściami, takimi jak tańsze ubezpieczenie, wizyty lekarskie czy badania. Oczekujemy, że liczba takich osób będzie rosnąć w najbliższych latach, a wynika to z badania przeprowadzonego przez Deloitte na próbie kilkunastu tysięcy pacjentów, użytkowników aplikacji mobilnych. Mamy przyjemność zaprezentować wyniki wspomnianego przeze mnie badania. W naszym wydarzeniu Digital Health Leaders uczestniczą przedstawiciele administracji rządowej, biznesu i uczelni wyższych. Wśród prelegentów, poza specjalistami branżowymi Deloitte, mamy przyjemność gościć między innymi pana Macieja Miłkowskiego z Ministerstwa Zdrowia, Alicję Jaworską z Neumann Executive czy Dawida Matusiewicza, profesora Uniwersytetu w Essen. Wśród gości natomiast zasiadają liderzy największych polskich firm medycznych i farmaceutycznych. Spotkanie jest okazją nie tylko do wysłuchania ciekawych prezentacji czy rozmów panelowych, ale również networkingu na naszym trzydziestym piątym piętrze. A jeśli ktokolwiek jest ciekawy, co jeszcze wynika z naszego badania, serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową.